Witam panowie, jak wiecie, zbliża się lato, czyli pora pracy na słońcu, pracy w upału, dlatego firma Keter przygotowała dla nas e, specjalną ofertę. W Polsce wprowadza skrzynie, które w Stanach były dostępne już pod marką Rigid od dawna. Teraz będziemy mogli my z nich korzystać, czyli skrzynię izolowaną, termiczną, tak zwaną lodówkę. Mamy tutaj skrzynię wielkości średniej skrzyni Keter Gear, czyli bardzo dużą pojemną skrzynię. Muszę wam pokazać, jak wygląda w środku. Zobaczcie, mamy tutaj bardzo grube, izolowane ścianki, dzięki czemu skrzynia jest w stanie utrzymywać temperaturę. Nie ma ona jakiegoś zasilania, nie jest to typowa lodówka, czy to pod dwieście trzydzieści, czy pod akumulator. Mamy tutaj tylko bardzo dobrze zaizolowaną skrzynię. Jak deklaruje producent, ta skrzynia jest w stanie utrzymać temperaturę do czterdziestu ośmiu godzin. Powiem wam, próbowałem, yy, wrzucałem na początku kostki lodu. Moim zdaniem jest to kiepskie wyjście. Lepiej kupić wkłady tak zwane mrożące do lodówek turystycznych, czyli te albo te takie e, folii, albo plastikowe, gdzie mamy specjalną substancję trzymającą temperaturę. Zamrozić, wrzucić. Przy normalnym użytkowaniu, trzymaniu tej skrzyni w temperaturze dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni na busie czy na zewnątrz, gdzie ta temperatura jest jeszcze bardziej odczuwalna, spokojnie skrzynka utrzymuje zimną temperaturę przez około półtorej doby. Więc to jest bardzo fajny wynik. Myślę, że dla osób pracujących tak jak ja, na zewnątrz, na jakichś dachach, na elewacjach, nie mających dostępu do lodówki takiej normalnej, jest to świetne wyjście, żeby wrzucić jakieś napoje, jakieś e, piwo bezalkoholowe, bo oczywiście wiadomo, w pracy nie myślimy o alkoholu procentowym, tylko ewentualnie jakiś radlerek. Dzięki tej pojemności możemy naprawdę sporo napchać, bo trzeba pamiętać, że skrzynia izolowana przyda nam się nie tylko latem, ale również zimą, tak? Bo ona nie wpuszcza ciepłego powietrza, ale również tego ciepłego powietrza nie wypuszcza, więc latem możemy wrzucić sobie znowu coś ciepłego do jedzenia, tak? Możemy w tym trzymać termos, możemy trzymać jakieś e, jedzenie, one nie będzie tak szybko traciło temperatury, chociaż wiadomo, jest zrobiona stricte pod przechowywanie zimnych napojów, a nie przechowywanie ciepłych napojów, ale przy tym też się sprawdzi. Według deklaracji producenta i według wyliczeń do tej skrzynki możemy wsadzić dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, czekajcie, żebym gafy nie zrobił, czterdzieści dwie e, małe puszki, tak? Jakieś Pepsi czy jakieś coli.
Eee, już wam pokażę. Eee, wyjmiemy papierek. Zobaczcie na pojemność tej skrzynki. Akurat, że jestem na urlopie, to jestem na takie rzeczy przygotowany. Mamy w środku jedenaście piw i tak naprawdę połowa miejsca nawet nie jest zajęta. Gdybyśmy to dobrze e, spakowali, spokojnie wejdzie nam dwadzieścia półlitrowych puszek, jakieś wody mineralne, e, do tego kilka wkładów chłodzących. Tak jak mówię, lepiej wrzucić wkład chłodzący. Ja używam, już wam pokażę, bo jeszcze też testuję skrzynkę chłodzącą Milwaukee Packout. Najlepszym wyjściem są tego typu wkłady, tak? One fajnie utrzymują temperaturę, e, fajnie oddają tą temperaturę i co najważniejsze, nawet jak przestaną trzymać temperaturę, nie mamy w środku wody, tak? Więc nie ma z tym problemu. Wkład jest zamknięty, wrzucamy go z powrotem do zamrażalki, z powrotem ląduje do skrzynki. Wrzucamy takie cztery wkłady i spokojnie będziemy mieli, tak jak wam mówię, przez półtorej doby zimne napoje. Skrzynka oczywiście zapinana jest pod wszystkie elementy serii Gear, zarówno pod karta, jak i skrzynki pośrednie, jak i na skrzynkę typu longer w Gearze. Co ciekawego jeszcze, oczywiście kolorystyka, tak? Mamy kolorystykę inną niż pozostałe skrzynki, bo ta jest szara z czerwoną uszczelką, więc mając tych skrzynek kilka, zawsze wiemy, która to jest lodówka. Dodatkowo u góry mamy dwa takie przetłoczenia, dzięki którym możemy sobie położyć jakiś kubek, możemy sobie położyć jakiś bidon, stoi to stabilniej na tej skrzynce, więc może to robić też za taką, że tak powiem, skrzynkę śniadaniową, blat do... <coughs> Sorry, już na to piwo chyba. Blat e, śniadaniowy. Skrzynka a la lodówka, jako jedyna skrzynka serii Gear, ma długą rączkę. To też nam ułatwi transport. Możemy z niej korzystać nie tylko na karcie, ale wygodnie nosić w formie walizki, tak? Co też jest bardzo fajnym pomysłem. Myślę, że nawet takie rączki producent by pomyślał i wprowadził do pozostałych skrzynek, bo są naprawdę wygodne i praktyczne. Oczywiście, tak jak w pozostałych skrzyniach serii Gear, możemy używać bocznych konektorów do przenoszenia. Chociaż mówię, przy tej rączce nie jest to niezbędne. Oryginalnie, bo skrzynka e, śniadaniowa, czy tam termiczna, ma również zabezpieczenie na kłódkę. Jeśli nie chcecie, żeby ktoś wam na budowie piwo ukradł.
Co więcej mogę o tej skrzynce powiedzieć? Kosztuje ona niecałe chyba dwieście pięćdziesiąt złotych. Dostępna jest na chwilę obecną w Castoramie, ale niedługo pojawi się też na sklepie keter kropka p l. Myślę, że przy tej cenie nie kupicie nic lepszego. Macie jakieś tam e, lodówki w Lidlach, w jakichś Carrefourach, takie turystyczne, ale tutaj macie lodówkę systemową. To jest bardzo ważne dla osób pracujących z zestawem skrzyniowym, zwłaszcza dla osób pracujących z Gearem, że tą lodóweczkę sobie dopniecie. Jest ona duża, pojemna, więc spokojnie weźmiecie albo zapas wody, napojów dla siebie na cały dzień, albo weźmiecie kilka różnych e, napojów dla brygady, tak? Wiadomo, wypijecie jedne, w środku jest utrzymywana jak, jakaś tam w miarę e, chłodna temperatura, wrzucacie nawet ciepłą wodę i ona od tych wkładów mrożących też się ostudzi, będzie chłodniejsza. Więc to jest fa- fajne i dzięki tej pojemności, mówię, możecie mieć wodę nie tylko dla siebie, ale dla całej brygady. Spokojnie wejdą nam tutaj trzy, cztery, pięć butelek wody mineralnej, ileś tam puszek, jakichś e, tigerów. Myślę, że chyba więcej o skrzynce termicznej no nie mogę wam powiedzieć, bo to trzeba się samemu przekonać. Musicie tylko wiedzieć, że utrzymuje temperaturę około półtorej doby, co jest wynikiem bardzo dobrym. Już na grupie pojawiły się opinie też użytkowników, myślę, że się ze mną zgodzą, że cena jakość stoi na bardzo wysokim poziomie. Dlatego zachęcam Was do nabycia tego typu skrzynki, bo każdemu, kto pracuje na budowie, zimny napój latem się na pewno przyda. Dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia, na razie.